To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Są u nas nasi przyjaciele.
Chodźcie!
Zabawa w chowanego.
Chcesz ciasteczko, Mosiu?
Mosiu!
Ona sama dobrze wie, gdzie są.
Cześć, Mosiu.
Chcesz ciasteczko? No już, już.
Potrzęś pudełkiem.
Siad. Siad, Mosiu.
Grzeczna Mosia.
Gotowa i proszę.
Brawo!
Dobry piesek.
Brawo, Mosiu!
Grzeczna Mosia.
Grzeczna Mosia. Tymku, umyj rączki, proszę.
A właśnie.
Mamusia dziś wyszła i opiekuje się nami babcia.
Są u nas Kaja, Robert i Antek. Wszyscy bawimy się razem z Mosią.
To w co teraz chcecie się pobawić?
Pograjmy z Mosią w piłkę w ogrodzie.
O, ona uwielbia bawić się w ogrodzie.
Tak, będziemy jej rzucać piłeczkę.
Albo nauczmy ją kilku sztuczek.
Ja wiem! Psie wyścigi! Jau, hał!
<laughs>
Uhu! W co chcesz się pobawić, Mosiu?
Hał, hał.
Mosiu?
Mosiu, gdzie jest Mosia?
Mosiu?
Gdzie ona jest?
Mosiu? Gdzie ona się podziała? Mosiu?
Mosiu?
Cii. Słyszeliście to?
To odgłosy z naszego pudła. <laughs> To Mosia! Schowała się w pudle.
Bawiła się z nami w chowanego.
W to się pobawmy, w chowanego!
Och ty, Mosiu!
Hurra!
Tak!
Uwielbiam zabawę w chowanego!
Bawimy się w chowanego.
Ja będę szukać pierwsza razem z Mosią. Mogę, babciu?
Tak, dobry pomysł. A teraz wszyscy chować się, no już!
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uwaga, szukam! Widzisz coś, Mosiu? Jest tam ktoś? Nie. Mam cię, Tymek!
O, za szybko.
Pomożesz mi poszukać innych? Proszę.
Tak.
Sprawdźmy na górze. Szukaj, Mosiu, szukaj!
Cii, cii. Czy ktoś tam jest, Mosiu? Ktoś jest pod spodem?
To Antek!
Mamy cię!
To nie fair. Mosia wam pomogła. Psy są w tym za dobre.
Masz rację. Zaprowadzę ją do babci. Chodź, Mosiu.
Pomożesz mi znaleźć Roberta i Kaję?
No dobra.
Poszukajmy w pokoju mamusi i tatusia.
Nie możesz się z nami bawić, Mosiu. Jesteś w tym za dobra. Wybacz. Babciu, możesz zaopiekować się Mosią?
Tak, dopilnuję, żeby ze mną została.
Jest za dobra w szukaniu.
Bawcie się dobrze.
Dzięki, babciu. Hmm? O. Cześć, Kaju. Mam cię!
O!
Znalazłem Kaję, Tosiu.
Świetnie, ale gdzie jest Robert?
Nie wiem.
Widziałam go, jak biegał na górze.
Idziemy!
Chodź, Tymku!
Chodź, Kaju.
No chodź! Gdzie się schowałaś, Kaju? Schowałam się w kartonowym pudle.
To była bardzo dobra kryjówka.
Szkoda, że ja się tam nie schowałem.
Chodźmy poszukać Roberta.
Dobrze.
Szukaliśmy wszędzie. Poddaję się.
Ja też. Przeszukaliśmy cały dom.
Wiem, kto może pomóc. Mosia! Pomoże nam go znaleźć. Czy Mosia może do nas dołączyć, Antku?
Może.
Hurra!
Świetnie. Już po nią idę. Mosia jest najlepsza w chowanego. Jestem pewny, że jej nos pomoże nam wywęszyć Roberta.
Mosia zaprowadziła nas do łazienki.
O, zapomnieliśmy sprawdzić w łazience.
Robert, jesteś tam?
Jeśli powiem, że tak, to wygram?
Tak.
Tak! Hurra! Wygrałem!
Brawo, Mosiu. Pobawmy się jeszcze raz. Robert, możesz teraz szukać.
Chodź, Mosiu, chodź!
Tak, chodźmy, Mosiu. Chodź, Mosiu, schowaj się ze mną.
Mosiu! Hej, nie mogę otworzyć drzwi!
Co?
Co?
Co? Niech ktoś mi pomoże!
Poruszaj trochę zamkiem. Czasami się zacina. Prawda, Tymku?
Dalej nie mogę otworzyć! O nie, utknąłeś tam! Wszystko gra! Jestem tylko zamknięty w łazience. Wyciągniecie mnie?
Nie martw się, Robert! Zawołam na pomoc babcię! Babciu!
Robert, widzisz nas?
Tak jakby, nie za bardzo.
Nie martw się, mój tata jest strażakiem i potrafi uratować każdego.
Dobrze, ale rozmawiajcie ze mną przez drzwi.
A jeśli będzie musiał, otworzy drzwi siekierą.
Ło, super!
O, przepraszam, kochani, przepraszam, Kaju.
Proszę, babciu.
Słyszysz mnie, Robert? Tu babcia bliźniąt.
Tak, słyszę panią.
Pokręć trochę zamkiem.
Zaciął się.
Och. Jola, czy to ty?
Mamusia!
Lepiej chodź na górę.
Wszystko w porządku?
Powiedziałam mamusi, że Robert jest w łazience i się zatrzasnął.
Mamusiu, nie uwierzysz, Robert się zatrzasnął i nie może wyjść.
Próbował kręcić zamkiem, ale nie może wyjść.
Dobrze, już dobrze. Chwileczkę. <clears throat> Robert, wszystko w porządku?
Tak, dziękuję, ale może mnie pani stąd wydostać?
<laughs> Tak, oczywiście.
Pomożemy ci, Robert!
Tak, pomożemy!
Dzięki!
Dziękuję. Tosiu, przyniesiesz moje pudełko z narzędziami?
Już idę.
Mamusia zajęła się drzwiami łazienki.
O, tak, już prawie. Ups. Tosiu, czy możesz przytrzymać śrubki? Dziękuję. Tymku, czy przytrzymasz klamkę? Dziękuję. Dobra, zobaczymy, czy zadziała. Jesteś gotowy?
Tak!
Dobrze.
Wyszedłem!
<laughs> Brawo!
Hurra!
Wszystko w porządku?
Tak, super!
Dobrze.
Tak się cieszę!
O, na szczęście.
Gdzie mam położyć śrubki?
Oddaj mi je z powrotem. Zobaczymy, czy uda mi się naprawić zamek. O, co za przygoda! <laughs>
To pewnie tata! Chodź, Tymek!
Cześć!
Cześć, tato!
Hej!
Opowiedzieliśmy tacie o naszej zabawie w chowanego.
I o tym, jak Robert zatrzasnął się w łazience, a Mosia go znalazła, a mamusia wydostała.
O, brawo, drużyno! Dobra robota, Mosiu!
Wtedy tata powiedział:
Nasz nowy dom będzie miał jeszcze więcej kryjówek.
Nasz nowy dom będzie miał jeszcze więcej kryjówek, kochani.
Już wiem! I będziemy mieli toaletę na dole i łazienkę na górze.
Postaraj się w nich nie zatrzasnąć.
I to, powiedziała babcia, byłoby na tyle.
To gdzie się jeszcze dzisiaj chowaliście?
Ja się schowałem pod łóżkiem.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj bawiliśmy się w chowanego z naszymi przyjaciółmi. Pamiętacie, kto zatrzasnął się w łazience? Czy to była Kaja?
Czy może Robert? Prawidłowa odpowiedź to Robert.
Zobaczcie.
Czy możesz przytrzymać śrubki? Dziękuję.
O, są cztery.
Tymku, czy przytrzymasz klamkę? Dziękuję. Dobra, zobaczymy, czy zadziała. Jesteś gotowy?
Tak.
Dobrze.
Wyszedłem!
<laughs> Brawo!
Hurra!
Wszystko w porządku?
Tak, super!
Dobrze.
Tak się cieszę.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.